Panie trenerze, za wami e, czterotygodniowy okres przygotowawczy. Jakby trener go, go podsumował?
Ja myślę, że na początku było wszystko ok, później niestety sporo naszych takich drobnych urazów i gdzieś to wszystko tam zaburzyło ten nasz harmonogram. Ale wracamy powoli do zdrowia i mam nadzieję, że <clears throat> na ten pierwszy mecz będziemy zwarci i gotowi.
No właśnie, pierwsze spotkanie od razu wysoka półka, P G E Wybrzeże Gdańsk. No zespół z Gdańska w pierwszym spotkaniu jako w roli gospodarza wysoko zawiesił poprzeczkę i troszkę początkowo odleciał nam i, i ten dystans cały czas utrzymywał. To będzie najtrudniejsze, żeby zatrzymać Mikołaja Czaplińskiego czy Tomka Gębalę, czy jakieś inne, na inne aspekty zwraca trener uwagę?
Na pewno będzie przede wszystkim najważniejsze, żeby zatrzymać Wybrzeże Gdańsk, bo jest to drużyna, która jest absolutnym kandydatem do brązowego medalu i e, na pewno prezentuje bardzo równą, wysoką formę. E, gdzieś tam nam, mamy swój plan i spróbujemy go zrealizować. Oczywiście e, zdajemy sobie sprawę z tego, jak ciężkie jest to zadanie, ale jak mówię, jak wszyscy będziemy zdrowi i podejdziemy do tego w stu procentach skoncentrowani, to no, zrobimy wszystko, żeby tutaj zagrać po prostu dobry mecz.
No właśnie, troszkę wyprzedził trener pytanie odnośnie Wybrzeża. Yy, Czy ostatnie spotkanie pucharowe, które też mają za sobą różnicą dziesięciu bramek zwycięstwo nad Ostrowią, jest to zaskoczenie, czy właśnie pokazanie, że ta drużyna aspiruje o, o medal w tym sezonie?
Nie no, tak jak powiedziałem, no to jest absolutnie główny kandydat do walki o brązowy medal. I oczywiście Puchar Polski to jest Puchar Polski. Każdy gdzieś tam boryka się ze swoimi problemami. Myślę, że Ostrów też nie, nie wyszedł w najmocniejszym składzie, ale nie ma co umniejszać zwycięstwa Wybrzeża, ale to już jest jakby ich problem i nie chcemy się jakby, nie my będziemy tutaj oceniać Ostrów czy Wybrzeże. My musimy się skoncentrować na, na sobie samych i jak mówię, zrobić wszystko, żeby być optymalnie przygotowanym do tego spotkania.
Ta druga runda to tylko cztery spotkania domowe, więc tych wyjazdów będzie więcej. Te spotkania ważniejsze będą na wyjeździe.
Już cztery mecze są za nami tej, tej drugiej rundy, także to już się, to już się zadziało. E, no tak, cztery mecze u siebie, w tym Płock, Kielce, także myślę, że nie, nie, niesamowita frajda dla, dla kibiców, że tutaj przyjadą dwie tak mocne i tak dobre drużyny e, europejskiego formatu, więc myślę, że tutaj hala zapełni się do ostatniego miejsca, żeby zobaczyć niekoniecznie nas, <laughs> ale właśnie tych, e, tych tuzów europejskiej i światowej piłki ręcznej.
Nie było roszad w składzie, jedna, w sumie jedna, jedyna roszada w składzie. Skład zostaje taki sam na tą y, drugą część y, sezonu.
Tak, zgadza się. No, raz, raz, że myślę, że zawodnicy gdzieś tam e, mamy zbudowaną tą drużynę i tylko ćwiczy, żeby zawodnicy robili progres. Dwa, że oczywiście no, budżet nie jest z gumy i nie jest, i nie możemy sobie e, pozwolić na dokoptowywanie zawodników w trakcie sezonu.
Albert, za nami, za wami ten najgorszy chyba okres, który nie za bardzo lubicie, czyli okres przygotowawczy. Cztery tygodnie przygotowania do, do kolejnej rundy. Jak byś ocenił te, te kilka tygodni przygotowania?
No na pewno ten okres przygotowawczy był bardzo intensywny, tak w sumie jak każdy okres przygotowawczy, więc za nami było bardzo dużo pracy fizycznej. Skupiamy się teraz na taktyce, coraz bliżej do meczu, pierwszego meczu z Gdańskiem. I jesteśmy pełni optymizmu i, i mamy nadzieję, że, że dobrze rozpoczniemy ten rok.
No właśnie, od razu spotkanie z wysokiej półki, zespół z Gdańska to faworyt w tym spotkaniu, to na pewno. Co, gdzie upatrujesz szans naszych, żeby, żeby zdobyć y, punkty w tym spotkaniu?
Czy się na pewno pierwsze mecze po przerwie e, zawsze są bardzo emocjonujące. Tak naprawdę e, będziemy się badać e, obydwoje, e, obydwie drużyny. Będziemy e, na pewno, e, nie wiadomą jest i nasza forma, i forma drużyny z Gdańska. Nie ma się co oszukiwać, że w tym sezonie e, są bardzo mocni. E, dodatkowo jeszcze się wzmocnili e, Tomaszem Gębalą. E, naprawdę jest bardzo solidna obrona i, i siła rażenia z drugiej linii. Także zobaczymy. Na pewno będzie to mecz pełen walki i w tym upatruję naszych szans, żebyśmy bardzo dużo zdrowia zostawili na parkiecie, a resztę sobie, no, resztę zobaczymy. Po prostu możemy sobie to wywalczyć, możemy sobie walczyć te trzy punkty na parkiecie i zostawić dużo serca.
Właśnie hala w Mielcu pokazała, że, ten, że w domu dobrze się czujemy i tutaj te zwycięstwa były zaskoczenia, więc teraz pora na poniedziałek, godzinę osiemnastą i kolejne zaskoczenie.
No dokładnie tak. Myślę, że nie boimy się nikogo. Wygrywaliśmy tutaj już teoretycznie z wyżej notowanymi zespołami, także myślę, że wszystko jest w naszych rękach.